Dzisiaj pokażę Wam, jak powinna wyglądać prawidłowa kwalifikacja pacjentki do zabiegu Btx Full Face, tak aby zabieg był bezpieczny, bez powikłań, a nasza pacjentka zadowolona z efektów. Celem takiej kwalifikacji nie jest tylko ocena zmarszczek, ale przede wszystkim ocena całej anatomii, zrozumienie tej anatomii, ocena napięcia mięśni i proporcji twarzy. I to właśnie ten etap pozwala nam uniknąć powikłań i dobrać zabieg do indywidualnych cech każdej osoby. Przyjrzyjmy się po kolei. Naszą analizę zaczynamy od oceny napięcia mięśnia czołowego. Prosimy Panią o uniesienie brwi do góry. I to, co tutaj widzimy, to jest hipotonus mięśnia, czyli mięsień jest w osłabionym napięciu. Jest to dla nas informacja, że Pani należy do osób z grupy wysokiego ryzyka opadnięcia brwi po botoksie. Mięsień przed botoksem jest już słaby, a po podaniu botoksu w celu zniwelowania tych zmarszczek wyłączymy go całkowicie z pracy i brwi opadną. Dodatkowo czynnikiem ryzyka jest dla nas tutaj nadmiar tkanek nad górną powieką. Jak wiemy, po podaniu botoksu na włókno mięśniowe to włókno się rozciąga, wydłuża i tym samym pozycja brwi obniża się o milimetr dwa. W przypadku naszej pani górna powieka na pewno przysłoni jej oczy, będzie miała taki efekt ciężkich powiek, ciężkich brwi. Efekt będzie taki, że będzie wyglądała na zmęczoną, zaspaną. Nie chcemy tego. Naszą kolejną okolicą do oceny jest okolica lwiej zmarszczki. Prosimy Panią o zmarszczenie brwi do siebie, złość. Tutaj co widzimy, to jest dominacja mięśni marszczycieli, także jak najbardziej możemy tą okolicę tutaj podać botoks, ale musimy uważać na mięsień obniżacz główki brwi. W pierwszym etapie tego nie robimy, ponieważ ze względu na to, że Pani ma nadmiar skóry tutaj w części przyśrodkowej nad górną powieką, może to spowodować opadnięcie wręcz tych główek brwi, a nie uniesienie. Kolejną okolicą do oceny jest okolica oczu. W tym celu prosimy naszą panią, aby mocno się uśmiechnęła. Tutaj nie widzę żadnych czynników ryzyka. Zawsze pytamy, czy jest tendencja do obrzęków pod oczami i to jest absolutne przeciwwskazanie do podania botoksu w okolicy oczu. Zawsze przy okolicy kurzych łapek wykonujemy próbę mimiczną, ja na to mówię wredny nosek. Co my tutaj widzimy? Widzimy takie zbielenie. To oznacza, że mięsień jest tutaj w dużej aktywności, także dodatkowo stawiamy takie punkty kompensacyjne, aby po zniwelowaniu kurzych łapek nie pogłębiły nam się zmarszczki tutaj w okolicy nosa. Oceniamy również aktywność mięśnia okrężnego ust. Prosimy Panią, aby zrobiła dzióbek ustami. Jak widać, tutaj mamy pięknie wymodelowane usta, dlatego te zmarszczki nam się tak mocno nie pokazują. Na siłę nie robimy tak zwanego lip flip, jeżeli te usta nam się nie podwijają do środka. W innym przypadku, przy takiej sile mięśnia, nasza pacjentka może odczuwać dyskomfort podczas mówienia, podczas picia przez słomkę, podczas gwizdania. Kolejną okolicą do oceny jest okolica Kącików ust. Patrzymy, czy kąciki nam kierują się w dół, czy mamy tutaj linię marionetki. U naszej pani aż tak widocznych tych marionetek nie ma. Sprawdźmy, jak pracuje mięsień. Mięsień delikatnie pracuje do dołu, ale po wyłączeniu tego mięśnia nie tyle nam się uniosą kąciki do góry, ale również tutaj okolica policzka się ładnie nam podkreśli, ten policzek stanie się pełniejszy i po wyłączeniu tego mięśnia będziemy mieć efekt uniesienia policzków do góry. Kiedy analizujemy anatomię naszej pacjentki, zwracamy uwagę, jak wygląda linia żuchwy, czy nie ma tutaj nadmiaru tkanki tłuszczowej, czy nie ma wyraźnie zarysowanych chomików. Tutaj u naszej pani chomiczki są delikatnie zarysowane, nie ma nadmiaru tkanki tłuszczowej, także nasza pani jak najbardziej kwalifikuje się do zabiegu tak zwanego liftingu Nefretete i podania botoksu tutaj na linii żuchwy. Podajemy go tutaj w okolicy chomików po to, żeby odkleić, zniwelować pociąganie mięśnia szerokiego szyi, czyli platyzmy, pociąganie tutaj tej skóry w dół, aby nam ta linia żuchwy się ładnie wygładziła. Dodatkowo będziemy podawać tutaj mięsień bródkowy, po to, aby ta bródka nam się ładnie nie podwijała do góry i dała optyczny efekt wydłużenia owalu i wyrównania tej linii żuchwy. Na koniec oceniamy napięcie mięśnia szerokiego szyi. Prosimy naszą pacjentkę o lekkie napięcie szyi. To jest tak zwana próba Y. Jeżeli pojawią nam się na szyi takie pionowe pasma, to znaczy, że ten mięsień jest w nadaktywności i może pociągać dolną część twarzy, tutaj skórę przy linii żuchwy w dół, tworząc właśnie takie nierówności i chomiki. Po wyłączeniu tego mięśnia z pracy uzyskujemy maksymalny efekt uniesienia owalu. Mięśnie te wchodzą w kompensację i nam podciągają ten owal do